Witajcie, drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko, zapraszam Was na spotkanie w ramach Ligi Mistrzów Real Madryt, nowy sezon. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Jest to czwarta kolejka. Czwarta kolejka eliminacji, nie, czwarta kolejka fazy grupowej Ligi Mistrzów Real Madryt, nowy sezon. I mamy mecz Eintracht Frankfurt kontra Real Madryt, od razu rewanżowe spotkanie. W poprzednim był Real Madryt Eintracht Frankfurt, to teraz mamy od razu rewanżowe spotkanie, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania rewanżowego. Tak jest, podstawowy. Ustawienia gry. Jeszcze wchodzę. Piłka domyślna. Domyślna. I tutaj zjechać na dół, na pewno nie przelotne deszcze. Bez mur. Nie, dziękuję bardzo. Ok. No trudno będzie mi na niebiesko podświetlało, ale dobra, jedziemy. Kurwa. Dobra.
Jeśli nie chcą spoglądać na wyniki innych spotkań i cieszyć się z awansu do fazy pucharowej, wystarczy, że dzisiaj wygrają.
Czekajcie. Ustawienia gry. Gdzie to jest może? Poczekaj, dostosuj sterowanie. O, tu właśnie. Wyłącz precyzyjne wykończenie.
No.
Halo, halo, witamy z Frankfurtu nad Menem. Czekają nas dzisiaj spore emocje.
Dobra,
To spotkanie komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski.
drzwi.
Dziś dla Państwa i dla nas nie lada gratka, mecz fazy grupowej UEFA Champions League. Eintracht Frankfurt zagra z Realem Madryt.
Myślę, że dla Realu Madryt awans do fazy pucharowej UEFA Champions League to absolutne minimum, zważywszy, że w ostatnich latach niemal zdominowali te rozgrywki. Dzisiaj mają szansę przypieczętować wyjście z grupy i zdziwię się, jeśli tego nie zrobią.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 3-4-3 w ofensywnym wariancie z jednym z trzech napastników wysuniętym na szpicy.
I zobaczymy zapewne dużo tak zwanej małej gry z przodu. Wiele krótkich podań, wymianę pozycji między bocznymi pomocnikami i operującymi na skrzydłach napastnikami, a także pressing już w strefie obronnej rywala.
Ciekawie układa się sytuacja w tej grupie, ale za nami dopiero 3 spotkania i tutaj wiele się jeszcze może zmienić.
W UEFA Champions League każdy punkt jest ważny. Jedni walczą o lepsze rozstawienie w fazie pucharowej, drudzy w ogóle o awans, a jeszcze inni o nagrodę pocieszenia w postaci trzeciego miejsca.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. W bramce oglądać będziemy Thibaut Courtois. W obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Marcelo. Luka Modric oraz Casemiro zagrają w środku pola, a z przodu w ataku wystąpi Karim Benzema. No i sędzia rozpoczął dzisiejsze starcie fazy grupowej
Oj, jeszcze oczywiście nie włączyłem czegoś. O właśnie. Tak.
Champions League. Jovic. I piłkę przejmują rywale. Rodrigo.
Przepraszam was bardzo, ale mam nadzieję, że ktoś odbierze ten telefon. Jak nie, to
Powiedzmy szczerze, że dzisiejszy mecz to dla zespołu gości być albo nie być w tych rozgrywkach.
Tak, już tylko jedno zwycięstwo dzieli ich od fazy pucharowej. Trener na pewno przestrzegł swoich piłkarzy przed nadmierną pewnością siebie.
Karim Benzema. Czy będzie prowadzenie? I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Ależ piękne wejście w mecz. Oby tak dalej.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu. Efektywne i efektowne.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. I sędzia odgwizduje faul.
ledwo go dotknąłem, a te...
Jovic może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. To może być wyrównanie. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Pressing ze strony rywali i przejmuje piłkę bez faulu.
Ma dobrą okazję do strzału. Mamy bramkę, wyrównanie, a jest to właściwie dopiero początek meczu.
Kurwa. Ajajaj.
Rzeczywiście od pierwszych minut spotkania mamy tu widowisko, które trzyma w napięciu i nie pozwala oderwać wzroku.
No.
Rzutem wolnym rozpocznie Real. Casemiro.
Kurwa. Mać.
Ten strzał może im dać prowadzenie. Tak, proszę Państwa, bramka i obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę. Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie to wszystko wykończył.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Ależ okazja, czy ją wykorzysta? Bramka Real Madryt. Haha, można powiedzieć, że rozpamiętywali tę pierwszą straconą bramkę, a tutaj zostali skarceni po raz drugi.
Tak, to jest taki szybki knockout.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Jest 3-1, ale to nie jest jeszcze gwarancja wygranej. Karim Benzema. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Obrońca na posterunku. Ładnie go minął. No i strata piłki. Świetne podanie za plecy rywali. Może stąd strzelać. Gol! Karim Benzema! Zasłużona radość. Tak się strzela bramki.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans.
No to tyle mi trzeba zabrać hat-tricka, nie?
Był świetnie ustawiony i bez trudu przejął to podanie.
Dawno nie było.
Dobra okazja do oddania strzału. Jest prawdziwym postrachem obrony. Kolejna bramka, już trzecia na jego koncie w tym meczu. Brawo!
Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił? Źle
Ustawił się od dwóch. Dobra, zbierał hat-tricka, więc dajmy mu odpocząć. Mariano wchodzisz, Blanco wejdziesz za Krossa, Rodrigo Vasquez cię zmieni i to będzie tyle. Jeśli chodzi o zmiany,
był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto. Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać. Nie, jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
Ależ on błysnął klasą w dzisiejszym spotkaniu.
może FIFA 22 se kupię.
Teraz może spokojnie zejść w poczuciu dobrze wykonanej roboty.
Masz rację, zaliczył naprawdę dobry występ.
Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Luka Jović.
Zresztą kabel jest tylko po prostu tu, a kabel
Ajaj, przedobrzył teraz i to mocno.
Pomysł, by wrzucić piłkę bramkarzowi za kołnierz, dobry, ale wykonanie, no, musi nad tym popracować.
działa na sam.
Pociągnął teraz akcja Hazard. Udało się, czy będzie gol?
Co myślisz, że co?
Wciąż ma piłkę, szuka okazji. Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił!
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
6-1. Jeden błąd formacji obronnej przy takiej przewadze wynikał pewnie z rozprężenia. Andre Silva. Koniec pierwszej części meczu. Rezultat.
No i zaczynamy drugą połowę meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Amin Younes. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Mają teraz szansę na kontratak. Bramkarz nie powinien mieć kłopotu z przejęciem tej górnej piłki. Carvajal. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. To jest gol!
Ejż, okno.
Ależ on się teraz cieszy!
Dobrze.
Luka Modric doskonale sobie poradził z obrońcą i potem celnie zagrał.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł
Okno było? No, okno, panie, okno.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe połączenie.
Jest. Okno.
Bramkarz bez szans.
Na końcu jest okno. Takie szerokie okienko, ale jest okienko.
Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
Pyk.
Jak do tej pory mamy mecz praktycznie do jednej bramki. I teraz strata. Za linię obrony bardzo sprytnie. Świetne, prostopadłe podanie. Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze.
Tak to się kuźwa robi.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Przed nami końcowe 30 minut. Dobry atak flanką.
No, czy to zrobimy? Wiem, co zrobię.
Amin Younes.
Jest tu gdzieś izolacja.
Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Mariano.
Zaizoluję całe tu.
Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki.
Muszę zmienić. O, kamerkę.
Znakomita interwencja, piłka w rękach bramkarza.
Już myślałem, że mu wleci za kołnierz, nie? Ale...
Kiepskie krycie, nieodpowiedzialne zachowanie. Blokuje ten strzał, mogło być groźnie. Schodzi w pole karne. Będzie okazja do kontry. Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Ciekawe, jak to rozwiąże. Piłka odbita, wychodzi za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny. A więc mamy zmianę. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Ze spokojem zgarnia tę piłkę. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Luka Modric. Udało mu się minąć obrońców. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
Sprytnie zmył obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Wszyscy oczekiwali wysokiej wygranej, no i mają satysfakcję.
Przeciwnik nie zawiesił zbyt wysoko poprzeczki.
Strata piłki. Królewscy wyprowadzają atak. Może teraz zacentrować.
Po co centrować?
Ale świetna okazja! Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Karny! <laughs>
Tylko słowne upomnienie od sędziego.
Mam nadzieję, że weźmie je sobie do serca i będzie grać ostrożnie.
I nastrzelona ręka.
Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana.
A zmieńmy wykonawcę. Poczekaj, jak to jest? RT. Luka Modric niech strzela. Co? Co? Myślisz, że nie strzelę?
Nie myli się gol.
Miałem przeczucie, żeby zmienić wykonawca.
Obejrzyjmy jeszcze raz tę jedenastkę. Wytrzymał presję, nie dał się zdeprymować i udźwignął odpowiedzialność. Trzeba pamiętać, że to się tylko wydaje takie proste, ale to zawsze strzelają
A, dobrze się rzucił, tylko nie przewidział jednego, że wyceluje w górny róg.
Jak do tej pory mamy mecz praktycznie do jednej bramki.
Nie do dwóch, no co ty, jeszcze jednego punktu zdobyli.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
Bramka.
Świetnie odebrała przeciwnikowi piłka.
Co ty, panie? Do dwóch, jedną strzelili.
Ekspediuje piłkę głową na aut.
No panie, to już możemy sobie na spokojnie tamte mecze.
Ruszył z piłką do przodu.
Niekoniecznie.
Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić?
Halo!
Tak, bramka! Ależ teraz się złożył. Fantastyczne uderzenie.
Nieważne, dobra tam.
Musimy to jeszcze raz zobaczyć w powtórce.
10-2 wygrywamy.
W tej chwili zapowiada się na pogrom. Odzyskali piłkę ale
Dziękuję za wszystko na dzisiaj, to tyle. Łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, komentarze zostawcie.
Koniec meczu. Real Madryt zwycięża, zgarnia komplet punktów.
Bardzo dobry mecz w ich wykonaniu. Rzeczywiście zdominowali przeciwnika na całej długości i szerokości boiska.
Komentarze zostawcie, łapki w górę, suby z dzwoneczkiem zostawiajcie, więc do usłyszenia jutro, trzymajcie się z tego samego.
Kontrakt w obronie, panowali nad środkiem pola, no i znakomicie działają w atak. Wszystko to razem dało im szansę, przy której bardzo często spłacali siłę oklasków.
Jeszcze dwa mecze i będziemy już mieli.
I to nie raz. Częściej wtedy obrona się nie broni.
To jest czwarta kolejka, jeszcze dwa mecze zostaną i mecz jutro będzie piąta kolejka i pojutrze szósta. Więc do usłyszenia, łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, komentarze mile widziane.
Czy będzie prowadzenie?
Trzymajcie się, cześć, pa. Na dzisiaj to tyle.
I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Ależ